Witam bardzo serdecznie Państwa. Ja myślę, że na pewno było to bardzo dobre, emocjonujące spotkanie, stojące na wysokim poziomie i oczywiście niestety dla nas nie zakończyło się ono happy endem, pomimo tego, że prowadziliśmy 1-0 i na pewno ta bramka zaraz po wznowieniu wyrównująca jak gdyby spowodowała, że z jednej strony myśleliśmy, że nic się nam nie wydarzy, z drugiej strony szybko zostaliśmy pokarani, później uderzenie sprzed pola karnego, rykoszet i przegraliśmy to spotkanie. Tak więc gratulacje dla trenera Zagłębia, bo na pewno jest bardzo dobry rok dla tego klubu i dla tej drużyny. Ja chciałem podziękować chłopakom, bo na pewno 2 miesiące temu, kiedy przychodziłem do Gieksy, byliśmy na 16. miejscu i teraz z perspektywy czasu na pewno gdyby wtedy ktoś powiedział, że będziemy mieć 27 punktów i taką sytuację, każdy wziąłby to w ciemno. Teraz na pewno z drugiej strony ten niedosyt pozostaje, ponieważ było to takie spotkanie, kiedy byliśmy bliscy zwycięstwa, dopisania 3 punktów, ale widocznie jeszcze za wcześnie na to. Dziękuję bardzo.
Dziękuję trenerze za gratulacje. Zgodzę się również z trenerem, że ten mecz naprawdę mógł się kibicom podobać, ale oczywiście w pierwszej połowie musieliśmy swoje wycierpieć. Naprawdę szło nam jak po grudzie. GKS Katowice w tym okresie gry, właśnie w tej pierwszej części spotkania opanował środek pola i stąd ten pomysł na to, żeby wycofać Kubę Araka, wprowadzić w to miejsce Sołowieja, w sensie Sołowiej na środek obrony, Budi piętro wyżej na szósteczkę i oczywiście tak efektem domina Fonf musiał przejść na dziesiątkę, Fidziu został na dziewiątce. Okazuje się, że to naprawdę przyniosło nam zamierzony efekt i od pierwszej minuty drugiej połowy mam wrażenie, że narzuciliśmy GKS-owi Katowice swój styl gry. Bardzo chcieliśmy ten mecz wygrać, co zresztą było to widać. Jeden błąd, który mógł nas dużo dzisiaj kosztować Fabiego, nie wiem, być może tam troszkę wymarzł w tej drugiej części spotkania, podjął niewłaściwą decyzję w moim odczuciu, natomiast drużyna jak zwykle pokazała w tym momencie charakter, naprawdę ogromny szacunek. Dziękuję im i gratuluję oczywiście tego meczu. Wiem, jak ważne było to spotkanie nie tylko dla nas, ale również i dla kibiców, także z tego miejsca to zwycięstwo dedykujemy naszym kibicom. Dziękuję bardzo.